Halo, halo. Kuba 636. Witam w kolejnym odcinku. Piątek, piąteczek, piątunio. Troszeczkę nam się motor zmienił. Dzisiaj odcinek, tak jak widzicie, będziemy uczyć się jazdy na jednym kole na nowym KTM-ie, bo kolega zakupił nową maszynę i dzisiaj będziemy patrzeć, jakby to było, jak on by się uczył jeździć na kole. Dzisiaj wam to pokażę. Dobrze, jedziemy do kolegi. Kolega się będzie uczył jazdy na jednym kole. Nie wiem, czy jestem odpowiednią osobą do pokazywania, jak to robić. Bardziej bez sprzęgła. Pokusiłbym się o coastery na tym motorze. Później może spróbuję. Lepszej maszyny do gumowania to nie znajdziesz, panie.
Ja mówię to samo, to jest warno.
Kurwa, ale ten jeszcze lepiej idzie. Tu bym spróbował nawet coastery, wiesz, ale to później. Jak trochę bym pojeździł, to mi się wydaje, że coastera bym zrobił już.
A ja mam takie wrażenie, że ja go podnoszę i niby strzelam z tego sprzęgła, ale że chyba nie strzelam. Że może za późno.
A widziałeś, ja na trójce bez sprzęgła, nie? Totalnie.
No i ja właśnie nie wiem, czy ja to robię ze sprzęgłem, czy nie, bo robię, wciskam, że niby strzelam, ale nie wiem, czy ja w dobrym momencie to robię.
Na dwójce to samo. To dawaj, ja jadę obok ciebie, no i będziemy patrzeć. Wiesz co na początku zrób? Jak pojedziesz, to żeby sobie wyczuć ten hamulec z tyłu, to jak już jesteś trochę na kole, to go wduś i zobacz, co się będzie działo. Ale porób sobie tak za 2-3 razy. Ja ci to nagram i będziesz widział, co się dzieje wtedy, nie? Słuchajcie, jazda na kole jest o tyle głupia i przesrana, że trzeba sobie wbić do głowy ten głupi nawyk właśnie. Trzeba sobie właśnie wbić to duszenie hamulca. Z tego względu, że jak już będziecie mega w pionie, to wtedy jak będziecie trzymać stale gaz w tej samej pozycji cały czas, to będzie wystarczy wtedy dusić tylko hamulec i to was będzie korygować. Najtrudniejsza część, musisz wyżej koło.
Ale już było wyżej.
Ale było wyżej teraz, jak jechałeś w tą, no. Spróbuj wyżej. Nawet nie musisz przeciągać tego wheelie, tylko po prostu, wiesz, zrób z 2 metry, nie? No i odpuść po prostu. Jest lepiej, jest lepiej, na pewno jest lepiej. O! Jeszcze troszeczkę. Narwana jest, nie? W ogóle jest narwany w chuj motor. To może na trójce, czwórce próbuj.
To teraz na czwórce mi się pierwszy raz udało.
Wyżej koło. <laughs> Co mam ci powiedzieć? Spróbuj na 3-4, może się uda.
Teraz na czwórkę w tą stronę jechałem.
Do czego to? <laughs> No i o to właśnie chodzi, żeby nie odejmować aż tak gazu. Jest, jest i to był ten moment, to było to właśnie. To było właśnie to, tego musicie szukać. Tego momentu, gdy silnik się robi mega cichy, a wy nie szarpiecie gazem. I to jest właśnie ten moment, no. Wyżej koło, cały czas wyżej koło. Taki mocny strzał. Tak jest.
Kurbo, oszalał.
Mi się wydaje, że na KTM-ie są inne ruchy zupełnie, nie? Że jak trochę pociągniesz manetkę, to on po prostu ma tyle mocy, że... No. Powiem wam tak. Pięknie ten motor jeździ na kole. W ogóle, no nie wiem, supermoto to były zawsze dobre motory do latania na kole, także tam to się nic nie zmieniło. Ale generalnie raczej ciężko się tym nauczyć, mi się wydaje. A! Ciężko się tym nauczyć latać na kole, bo on ma ten. Zobaczcie sobie na moją manetkę. Ja prawie w ogóle nie daję gazu. On ma tyle momentu obrotowego, że masakra. A dwa, cholernie ciężko tu się utrzymać w ogóle na tym. Na siedząco. Bo was zwala cały czas do tyłu. Ej! Dźwignia od biegów mi się urwała. Ej! Dźwignia od biegów mi się odkręciła się, czy co?
Chyba się odkręcił.
Wyleciała z tego, nie? No dobrze, moi drodzy. To by było koniec nauki z mojej strony. Coś nie coś wam pokazałem. Myślę, że w miarę się tam poduczyliście. No i tyle. Nie ma, słuchajcie, na to żadnej innej alternatywy. Trzeba jeździć, jeździć i jeszcze raz jeździć. Z tej strony Kuba 636. Dzięki za oglądanie. Bierzcie się do roboty. I tyle, do następnego. Siema.